Teraz pierwszy przystanek na drodze do naszego miejsca docelowego. Mamy takie autko. Przyjechał po nas pan właściciel z, z tego, nie wiem, hotelu, apartamentu, gdzie będziemy. No ale poszedł sobie na kawkę, na papieroska. No więc czekamy, przerwa. Te nogi rozprostujemy. O, wodę nam tu dał. No, no i fajnie. Pierwsze chwile na albańskiej ziemi.
Nie. Czyli w tym pierwszym oknie tu od, od lewej jest sypialnia, potem jest taki duży pokój, drzwi, łazienka. Możemy wejść do środka. Taka firanka, no powiedzmy, żeby... O, kuchnia. Tak, lodówka, piekarnik, czajnik. A, no i jeszcze do łazienki pójdziemy sobie, jak już nagrywamy to wszystko. Łazienka. Proszę bardzo, prysznic, kibelek. No, ten kibelek jest trochę lekko problematyczny, ale nic, pomińmy to. No i jest najważniejsze, pralka. I w każdym oknie są te mm, moskitiery. Także to jest super. No tu się wchodzi po schodkach do tej łazienki. No i tak to wygląda. I tak sobie spacerujemy tą ulicą, bo tak jest najwygodniej po prostu z wózkiem. Nie trzeba przechodzić bez przerwy przez te krawężniki nierówności. Nie jest łatwo może, ale tu kierowcy raczej uważają. Nie, nie było już takiej sytuacji jakiejś niebezpiecznej. Po prostu trzeba się gdzieś tam wcisnąć trochę i, i się przejdzie. A on trochę odjedzie. Tak. No i tak to wygląda. No i czekamy na autobus.
No i w ten sposób dochodzimy do dworca. Dworca. <laughs> Dworca. Jak to nazwać? Ulica Dworcowa. Taka. To łatwo znaleźć, bo ten autobus jedzie tylko jedną trasą właściwie, więc nie można ominąć. Tu przed stacją benzynową się wysiada, albo właściwie można też przystanąć za. Wtedy widać te stojące busiki wszystkie. Ale za około pół godziny będzie następny podstawiany. Właśnie się ustawia, bo tamten był już pełny całkowicie, nie było dla nas miejsca. Miam, miam, chcesz ten ym, śmietankę? Tylko wiesz co, jak byłabyś tak miła, mi wsypała troszkę cukru. Dobra, dziękuję bardzo. To ja pomieszam. Tak, tak, on tylko piankę dostaje. Właściwie to taka z mleka jest. No, tak, kochani. Tak, wiem, pianka ulubiona. Dla mnie idealna. Ani nie za gęsta, ani nie za rzadka. Świetnie.
Trzeba dosalać, czy nie, według ciebie?
Może odrobinkę. Ja tam lubię.
No to czyli ja nie muszę w takim bądź razie.
Nie, ty raczej nie, ale ja tam.
Czy głowę mi obcina? Jeszcze chciałam pokazać je tutaj. O, proszę. Gdzie to widać, widać, widać. No to tam nie pójdziemy, bo mały by zaraz tam wszedł. Nie da rady. No masz, spróbuj taką. Halo, proszę. Zobaczmy, czy daję. Zobacz, czy ona jest dobra w ogóle. Czy jest smaczna. No i co? Da się zjeść? Mama zaraz przyjdzie.
Chodzę dzisiaj na taką samodzielną wycieczkę. Sama. Moje słodziaki zostały w domku, bo dzisiaj taka jest pogoda niespecjalna. Znaczy fajnie jest ogólnie, no nie, bo jest przyjemnie, no ale deszcz padał. Nawet burza jakaś była, więc postanowiłam, no teraz jakaś taka przerwa jest, a nawet jak zmoknę, no to trudno, to zmoknę, nie? No, korzystając z okazji, trochę sobie pogadam może, bo co? Yy, I chciałam powiedzieć coś na temat bezpieczeństwa w ogóle, no nie tutaj w Albanii, więc ja tutaj nie czuję jakiegoś zagrożenia. Słuchajcie, raczej intuicja mi podpowiada, że jest spoko. Wiadomo, wszędzie, wszędzie może znaleźć jakiś pokój więc i no coś tam może się wydarzyć. Ale ogólnie, ogólnie myślę, że jest naprawdę dobrze. Ja jeszcze się nie spotkałam z jakąś tutaj niebezpieczną sytuacją, która wywołałaby jakiś, no nie wiem, odruch strachu, jakiś w ogóle, wiecie, takie niepokój nawet. Ale y, oczywiście byłam w kilku miejscach na świecie, kiedy czuło się to, po prostu się to czuło. O, grzmi! Ha! Super. <laughs> Czuło się, że no nie jest dobrze. Nie jest dobrze. I zaraz pierwszym miejscem, które przychodzi mi do głowy, to jest Brazylia. Tam po prostu oczy dookoła głowy i e, nie wiem, jak się tylko wyszło, to taką, taki, taki niepokój się czuło. Nauczyć, bo tutaj ludzie będą mi zaglądać do, do kamery. Ja przerywam rozmowę, bo jakiś tam pan stał i tak mi jakoś dziwnie <laughs> mówić przy nim, ale myślę, że to jest tylko jakaś kwestia po prostu obycia. Więc wracając do tematu, tutaj e, idę sobie taką pustą ulicą właściwie, no pustą nie, no bo auta jeżdżą, no nie, ale ludzi mało i jest naprawdę dobrze. E, no oczywiście dla mnie zawsze największą zmorą to są psy bezpańskie. E, I tutaj podobno no jest to jakiś problem. W mieście też jest ich sporo, ale one są jakby chyba jednak przypisane do właścicieli. Większość ma chipy na uszach, co oznacza, że są zaszczepione. I one są takie, wiecie co, bojaźliwe. Widać po ich spojrzeniu. Te psy to... O, znowu jakiś człowiek stoi, więc przerwę chwilę moje gadanie.
Ja w ogóle nie zwrócił na mnie uwagi. Okej, więc yy, odnośnie tych psów, to te psy są takie wystraszone. Jak się spojrzą na człowieka, to po prostu widać taki smutek, taki, taki niepokój. No nie są chyba dobrze traktowane przez ludzi tutaj. No mam takie wrażenie, że te psy są, kurczę, takie biedne. Tutaj w mieście. No nie chciałabym jakiś spotkać jakichś agresywnych poza, no ale różnie to może być, bo na Bałkanach podobnież yy, problem z tymi psami jest dość spory. Tutaj nikt tego nie traktuje jakoś specjalnie poważnie i one tak sobie chodzą. No zobaczymy, jak to będzie to wyglądało, no bo bez przesady nie idę na jakiś zadupiu wielkim, tylko tutaj parę kilometrów od miasta, więc pokażę się. No, zaczęło padać. Muszę tutaj stanąć sobie pod daszkiem. Przeczekać tą największą ulewę. A swoją drogą, to spójrzcie, mam kolę, kupiłam sobie. I na tym korku jest godło albańskie. Nie zwróciłam uwagi, żeby u nas było polskie, no nie? Na coli. No chyba nie. To taka ciekawostka. No, trochę się zziałam, bo tu taki trochę podejść, podejście takie jest, ale słuchajcie, jaki piękny widok. Popatrzcie raczej. Słuchać to nie ma co. Gadam pierdoły, ale popatrzcie. Wow. Świetnie, pięknie. Przed sekundą tutaj, no przed sekundą, przed minutą jakiś pan proponował podwózkę, ale nie, nie, nie będę wsiadała. Jeszcze nie, nie jestem na tyle zmęczona, żeby wsiadać do obcego wozu. Myślę, że jeszcze dam radę. <laughs> Okej, no to ruszam dalej. Słuchajcie, jak tu pięknie jest. To już dla samego widoku tu warto wejść. Nie wiem, co tam będzie w tym zamku. Jakichś cudów się nie spodziewam, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona, że akurat taka pogoda mi się trafiła. Bo jakby był upał w dalszym ciągu jak były, no to, to nie, to bym tutaj nie weszła. W ogóle nie było, było opcji takiej, ale dzisiaj jest naprawdę dobrze. Już jestem na jakiejś wysokości, mam nadzieję, że dalej dam radę. To podejście nie jest jakieś specjalnie strome. No jest w górę, <laughs> wiadomo, ale to nie są takie podejścia, wiecie, no nie, że idzie się z wywalonym językiem. Tam, tam takie było jedno, a tu pokażę może troszeczkę, że tutaj takie było dość strome, no ale to na razie jedyne z całej drogi.
Wiecie co? Śmieszna rzecz. Yy, tu jest szlaban, który uniemożliwia wjazd dalszy yy, z tego parkingu. Ale wiecie, no żeby jednak, ja nie widziałam czegoś <laughs> takiego jeszcze nigdy, żeby jednak komuś nie przyszło do głowy jednak ten szlaban podnieść do góry, to obciążyli kamieniami tutaj z tej strony. No i teraz spróbujcie. Ha! No. No, <laughs> pomysł ciekawy. No patrzcie sami, nie malowniczo? A szczególnie dla mnie uroku dodaje ten fakt, że nie ma tu nikogo, jestem sama. Tyle miejsca dla mnie. No może gdzieś tam ktoś się kręci, ale na razie w zasięgu mojego wzroku nie ma nikogo, więc to jest dla mnie podwójna radość. <laughs> Ale człowiek jest samolubny, co?
No, ale
Niestety, no była jakaś grupa, taka nieduża grupka. Wszystko Polacy. No, my to lubimy takie, nie? Rzeczy takie gdzieś tam z tych utartych szlaków zejść. Fajnie, nie? No. No i co? Siedzę tutaj sobie fajnie tak, trochę podelektować się chciałam tą ciszą, tymi widokami, bo naprawdę są piękne. Jak tu jest? No dobra, to co? Pozwiedzałam, posiedziałam, podelektowałam się widokami. Schodzę. Aż żal normalnie. Tak tu pięknie było mi. Mm. No ale nic, no w końcu no trzeba zejść na dół. Teraz już chyba będzie sama przyjemność zejścia, bo, no, bo idę jednak w dół, nie do góry. Nie.